Witajcie kochani, witajcie kochani. Z tej strony Garuda. Dla tych, co mnie nie znają, ja nazywam się Adam. Dla wielu osób jestem znany jako Garuda. Na Facebooku widnieję jako Enochiański Uzdrowiciel. Tutaj prowadzę stronę Enochiańska Przystań369, do której polubienia serdecznie Was zachęcam. Moi drodzy, dzisiaj chciałem się z Wami podzielić wspaniałą medytacją. Cudowną medytacją z Archaniołem Michałem. Medytacją oczyszczającą, którą możemy wykonywać w zasadzie codziennie, kiedy czujemy, że coś jest nie tak, kiedy czujemy, że mamy jakiś problem, blokadę, nagły spadek energii, nagły spadek może sił, może coś nas denerwuje. Można wykonać tą medytację w dowolnym miejscu i czasie. Niemniej jednak najlepiej wykonać to w miejscu, które da nam spokój i możliwość do medytacji, gdyż medytacja to wejście w siebie, wejście w energię, wejście w naszą siłę. To jest taki powrót do naszej energii źródła, powrót do domu, do rodzinnego domu. Zapraszam serdecznie wszystkich, którzy chcieliby skorzystać. Każdy, kto chce, może zapalić sobie świeczkę lub podgrzewacz. Świeczka lub podgrzewacz powinny być wypalone do końca. Jeżeli nie mogą być naraz wypalone, zgaście i zapalcie je potem. Chodzi o to, że one dają niejako energię podtrzymywania tej medytacji. Jeżeli chcielibyście jakąś większą świeczkę, to jest też taka możliwość, że zawsze jak będziecie wykonywali tą medytację lub jakąś bardzo podobną, to wtedy będziecie palili daną świeczkę, żeby po prostu nie była to taka zwykła, typowa świeczka, jak to mówią, do wszystkiego. Natomiast jeżeli macie tea light, jeżeli macie małą świeczkę, czy może macie świeczkę cerkiewną, to pozwólcie się dopalić w miarę możliwości do końca, po prostu, żeby samo zgasło.
Przed medytacją warto znaleźć sobie chwilę miejsce właśnie na spokój, na chwilę oddechu i miejsce, w którym nie będzie nam nikt przeszkadzał ani rozpraszał. A więc zaraz zaczynamy. Zaczynamy za około 30 sekund. A więc, moi drodzy, zaczynamy za 5 sekund. Witajcie, kochani, na medytacji oczyszczającej z Archaniołem Michałem. Jest to medytacja, którą możemy przeprowadzić dla siebie lub członków swojej najbliższej rodziny, na przykład dla swoich dzieci, jeżeli z nimi mieszkamy, jeżeli są pod naszą opieką, jak najbardziej można to zrobić. A więc zaczynamy. Zamknij oczy i wejdź w przestrzeń swojego serca, przestrzeń Anahaty. To Twoja przestrzeń, święta przestrzeń, której nikt i nic nie może zaburzyć. Jeżeli widzisz, to spójrz, czy ta przestrzeń jest szmaragdowo-zielona, czy może wszędzie są różnego rodzaju brudy, różnego rodzaju pajęczyny. Jeżeli tak, to natychmiast poproś o oczyszczenie. Natomiast jeżeli nie widzisz, to zwyczajnie poproś o oczyszczenie swojej przestrzeni serca, żeby natychmiast była wysprzątana, bo być może dawno tam nie wchodziłeś. Dlatego zarosła brudem i kurzem.
A aniołowie mówią, jeżeli nie wiesz, jak wejść do swojej przestrzeni serca, wystarczy, że powiesz, że tam jesteś, a już tam będziesz. To twoja bezpieczna, chroniona przestrzeń, w której nic i nikt nie może ci zaburzyć. Dlatego od niej zaczynamy. Teraz weź głęboki oddech i na raz poczuj, jak twoje palce u stóp mają coraz większy kontakt z ziemią. Na dwa poczuj, jak twoje nogi od kolan w dół stają się cięższe, może jak z waty. Na raz poczuj, jak twoje nogi w górnej części odprężają się, stają się jak z waty lub są ciężkie. Na dwa poczuj, jak twoje dolne kończyny stają się bezwładne, możesz ich nie czuć. To naturalne. Na raz weź głęboki oddech. Przytrzymaj go 3 sekundy, potem 4 sekundy wypuść. A więc zaczynamy. Weź głęboki oddech, 3 sekundy. Przytrzymaj 3 sekundy i 4 sekundy wypuść. W tym momencie uspokaja się twoja limfa, twoje wszystkie płyny w organizmie. Teraz płyną spokojnie i swobodnie. Na raz uspokajają się wszystkie twoje organy wewnętrzne, które spokojnie teraz pracują, nie zakłócając medytacji. Na dwa twój system immunologiczny jest teraz silny, odporny. Na raz Twoje serce i układ krwionośny oraz sercowo-naczyniowy są spokojne. Serce bije równym rytmem. Na 2 oddech się uspokaja. Znowu weź głęboki oddech przez 3 sekundy. Przytrzymaj 3 sekundy i wypuść 4 sekundy. Na raz uspokaja się Twój system i układ nerwowy, tak, że nie jesteś senny, ale odprężony do medytacji. Na 2 Twoje myśli zaczynają biec spokojnie, delikatnie, nie zakłócając Tobie medytacji. Jeżeli jest możliwość, skup się na jednej myśli lub tylko na tym, co mówię. Jeżeli nie ma takiej możliwości, nie skupiaj się na żadnej myśli, która Ci płynie w głowie, poza moim głosem. Na 3 wchodzisz w stan medytacji, spokoju. Weź parę oddechów, jakich Ci mówiłem. 3 sekundy wdech, 3 sekundy przytrzymaj i 4 sekundy wypuść. To uspokaja Ciebie i Twoje ciało. Powtórz to tyle razy, ile trzeba. Jeżeli w którymś momencie medytacja będzie szła za szybko, zawsze możesz to robić w swoim tempie. Daj sobie chwilę na to, żeby wejść w stan medytacji. Pamiętaj, że jesteś w przestrzeni swojego serca, przestrzeni chronionej, bezpiecznej, Twojej. Teraz powtórz za mną. Archaniele Michale, przybądź do mnie teraz ze swoim niebiańskim odkurzaczem.
Zobaczcie lub wyobraźcie sobie, jak Archanioł Michał przychodzi z wielkim odkurzaczem, z wielką rurą. Na końcu tej rury, nie jak w zwykłym odkurzaczu, są anioły, które usuwają wszystkie negatywne energie, które tam mogłyby wejść. Zobaczcie, jak Archanioł Michał trzyma rurę od odkurzacza. Na drugiej stronie są anioły, transformujące to w miłość i światło. Archaniele Michale, powtórzcie za mną. Archaniele Michale, oczyść mnie z wszelkich negatywnych energii. Usuń blokady, strach i mrok. Pozostaw światło i miłość. Zobaczcie lub poczujcie, jak Archanioł Michał przechodzi odkurzaczem w najciemniejsze miejsca, te, które są napięte po kolei, oczyszczając was z każdej negatywnej energii. Jeżeli czujecie w jakimś miejscu blokadę, negatywną energię, jakiś ucisk, poproście Archanioła Michała, żeby skierował tam silniejszy strumień tego niebiańskiego odkurzacza, żeby dokładniej to miejsce, że tak powiem, oczyścić. Poczujcie coraz większy spokój, coraz większe odprężenie. A jeżeli robicie to dla kogoś, to zobaczcie lub zaufajcie, że Archanioł Michał oczyści tą osobę. Bo możecie to robić dla swoich najbliższych, dla swoich dzieci, osób, z którymi mieszkacie, którymi się opiekujecie. Dajcie sobie tyle czasu, ile trzeba. Zobaczcie ci, którzy widzą, jak Archanioł Michał swoją niebiańską, niebieską energią uzdrawia miejsca, w których była ciemność, żeby nie pozostały w żaden sposób uszkodzone.
Spokojnie dajcie sobie tyle czasu, ile potrzeba. Nikt nikogo nie popędza, nikt nie przyspiesza. Poczujcie, jak od góry do miejsc poniżej waszych stóp jesteście oczyszczani tym odkurzaczem. Po kolei, warstwa po warstwie, energia po energii. Oczyszczenie i uzdrowienie zarazem. Teraz, gdy Archanioł Michał oczyścił was, naprawił waszą energię, podziękujcie Archaniołowi Michałowi za to. Podziękujcie aniołom niebieskiego promienia, które oczyściły tą energię. Teraz powtórzcie za mną. Archaniele Michale, proszę, oczyść każdą przestrzeń w moim mieszkaniu lub domu. Usuń każdą ciemność, która blokuje boski przepływ w moim świecie i mojej przestrzeni. Zobaczcie i poczujcie, jak Archanioł Michał oczyszcza wasze mieszkanie, dom. Warunkiem tego jest to, że albo jesteście właścicielami mieszkania lub wynajmujecie je, mieszkacie w nim. Musi być waszą jakąś własnością. Jeżeli tylko jesteście w jakimś miejscu, nie wiem, w hotelu, to nie zadziała. Zobaczcie, poczujcie, jak wasze mieszkanie, wasz dom, każdy jego zakamarek, każdy róg, każda ściana, każdy sufit, każda przestrzeń jest oczyszczana, dokładnie oczyszczana. Tam, gdzie wymaga naprawy, naprawia się światłem i miłością.
Pamiętajcie, medytację tą możecie przeprowadzać codziennie, kiedy tylko czujecie taką potrzebę. Możecie oczyścić siebie, swoją przestrzeń i swoich najbliższych. Teraz, gdy my i przestrzeń naszego życia jesteśmy oczyszczeni, powtórzcie za mną. Archaniele Michale, proszę, oczyść przestrzeń nad moim krajem, tak żeby wszystko, co negatywne, zostało usunięte, a została tylko miłość i światło. Poczujcie, jak nad waszym krajem, nieważne skąd jesteście, unosi się coraz lżejsza, oczyszczona energia. Może jakieś groźby, może jakieś konflikty, może jakieś niepowodzenia z waszego kraju zostaną osunięte. Im więcej osób, tym szybciej. Bo im więcej osób wyrazi taką wolę, tym szybciej się tak stanie. Nie bójcie się o to prosić. Żyjecie w danej przestrzeni, a zatem chcecie, żeby była światłem, miłością, zdrowiem, więc o nią dbajmy. Poczujcie, jak nad naszym krajem zaczynają się roztaczać słoneczne energie, szare, ciemne energie zostają usunięte, a tam, gdzie muszą zostać, tam są nałożone niebiańskie filtry, tak żeby nie szkodziły.
Wielki ten odkurzacz nad każdym krajem, co? To nie przeszkadza dla aniołów. W naszym ujęciu są istotami bez przestrzeni, bo nie są materialni. Teraz, gdy Archanioł Michał oczyścił przestrzeń nad waszym krajem, poprośmy wszyscy razem, z całego serca. Archaniele Michale, oczyść nasz cały świat, oczyść naszą ziemię. I zostaw tylko światło i miłość. A tam, gdzie musi pozostać mrok, nałóż filtry, żeby nigdy nikomu nie szkodzić. Uwierzcie mi, już jutro poczujecie zupełnie zdrowszą, lżejszą energię. Możecie zobaczyć, poczuć, jak Archanioł Michał oczyszcza wraz z aniołami niebieskiego promienia cały świat. Wszystkich nas bez wyjątku i wszystko, co się znajduje w tej przestrzeni. Niech te wszystkie zmiany, niech to oczyszczenie dokona się przez źródło, w źródle i dla źródła wszelkiego światła i miłości. Dla dobra nas wszystkich i całego świata.
Gdy już poczujecie, że proces ten dobiegł końca, że wy jesteście oczyszczeni, wasza przestrzeń, świat, na tyle, ile jest oczywiście możliwe. Na ile pozwolicie, na ile świat też w danym momencie jest gotowy na to oczyszczenie. Jeżeli będziecie robili codziennie tą medytację dla siebie, może dla swoich bliskich, zobaczycie, jak się będą dokonywały większe, coraz większe cuda w waszym życiu. Jak dojdziecie do dużej wprawy, to ta medytacja będzie trwała chwilę. Teraz, gdy już jesteśmy oczyszczeni, podziękujmy dla Archanioła Michała. Dziękuję, Archaniele Michale, za Twoją pomoc i Wam, anioły niebieskiego promienia, za pełną transformację każdej negatywnej energii w energię światła i miłości źródła. Teraz wyobraźcie sobie, że z waszej czakry podstawy wyrasta wielki korzeń, złoty korzeń, który przechodzi do ziemi, przechodzi pod ziemię, przechodzi przez wszystkie minerały, warstwy ziemi, przechodzi przez centrum ziemi, aż wchodzi do kryształu Gai. Obok stoi Gaja, szczęśliwa, że ją widzicie. Poproście ją o uziemienie, żeby energie oczyszczenia w pełni się dokonały i nic, co jest zbyt mocne, nie zaszkodziło naszej energii. Uziemienie jest niezwykle ważne. Poczucie, jak wasza energia się harmonizuje, stabilizuje, przybiera pełną formę, a wy wchodzicie do swojego serca, do przestrzeni Anahaty, tym złotym korzeniem, który jest w pełni chroniony.
Możecie w przestrzeni Anahaty być tyle, ile chcecie. To wasza przestrzeń. Ja wam wszystkim dziękuję za tą medytację. Dziękuję, że ze mną byliście. Dziękuję wam, że mogłem się podzielić tą wspaniałą energią i wibracją z wami dzisiejszego dnia. Pamiętajcie, że możecie zrobić tą medytację w każdym momencie dnia i nocy, kiedy tylko czujecie potrzebę. Możecie robić codziennie, parę razy dziennie, jeżeli czujecie potrzebę. Dla siebie, swoich bliskich, by uzdrowić i oczyścić swoją przestrzeń, co jest bardzo ważne. Ja Wam serdecznie dziękuję. Bardzo Was proszę, zalajkujcie kanał, zasubskrybujcie mój kanał, zalajkujcie mój film. Dziękuję, że ze mną byliście. Trzymajcie się. Z Wami był Adam. Zachęcam także jeszcze do polubienia mojej strony na Facebooku Enochiański Uzdrowiciel. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Z Wami był Adam. Pa!